Ja i chłopak? Część druga.
Okej. To jak? Wejdź na swoje, nie patrzę na hasło.
Ech.
Weź najpierw na kierownicką, nic nie piszesz. Laseczka 159, 159, 159. I teraz hasło. Nie patrzę się.
Już.
Wow, faktycznie.
Siadaj.
Musisz mieć długie hasło, bo takie duże kropeczki.
Nie widzę zgadzam.
Ha, Movie Star Planet jest dziewczyny. Kiedy w końcu dorośniecie?
Wiesz, że to chłopacy też grają?
Wiem, dlatego ja! Ja też byłam 3 razy na pewno niezadowolona, nie tak jak w mojej skarbie.
Pewnie jesteście w miłości, zgadzam?
No a co se myślisz?
Dobra.
To mój chłopak w realu. Nie chłopak, tylko mąż.
Potem napisała do mnie Dasie.pl.
O, da się.
Nienawidzę tej.
Zrobiłam nowy film.
Ostrzegam przed Dasie.pl.
Jeśli gracie na Movie Star Planet, ostrzeżenie, to złowcie Luny nigdy. Jak widzicie, D, A, S, H, I, E.
D z dużej litery, a PL to z dużej też.
No właśnie. D i normalne już dasz, H, P, P, L z dużej litery. Nie biercie jej. Nie dość, że jest paskudna, nie biercie jej bez względu na VIP-a. No i co z tego, że jest VIP-em? My też mieliśmy.
Już nie jest VIP-em.
No właśnie. No.
Ona jest bardzo dziwna.
Tak, jest blada. No i w ogóle. A tak w ogóle
Ona jest zła grą. No ona cały czas się kłóci ze mną.
nie biercie ją do zaj. Ona tylko obraża innych.
Tak, zgadza się. To było tylko info.
Okej. To co, widzisz? Co?
Opisała do mnie. Ona mnie nawet zablokowała.
No, ty prędzej ją zablokowałaś.
Nie, ona mnie szybko
No to odblokuj się, przecież możesz.
I nie umiem. Ja ją zablokowałam.
Nie potrafisz? A, no, to możesz ją odblokować, dawaj.
I zgłosiłam.
Potrafię cię. Wow. No pięknie, laptop się rozłączył. Bateria siadła. Nienawidzę laptopów na baterię.
No.
Uff, tak czy siak. Głupi mikser. Muszę wysłać chwilę ulicy.
Wiesz co, chyba pójdę do domu, już nie chcę ci przeszkadzać.
Nie, ale skąd nie przeszkadzasz.
Nie no, naprawdę pójdę.
Nie, nie idź.
No muszę iść.
Nie idź!
Dobra. To...
Nie idź, proszę, nie idź. Dlatego cię wezwałem, bo jest tu nudno.
Aha.
Tak. No to pa.
Dobra, no. No, dobra, pa.
Pa. Nie dzwonię na Skype'a, bo po co? Widzimy się na Muszę Planet, ale nie piszemy.
Okej. To był krótki odcinek. Ciąg dalszy nastąpi.